Yo, na samym początku chciałem was zaprosić jeszcze na mój kanał Twitch, gdzie często streamuję na żywo. Możecie oglądać na żywo, jak gram z chłopakami właśnie w Lethal Company i nie tylko. A tak to już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Chodźcie tu. Ej, ty, bo jakiś potwór się odezwał.
Ej!
To ja kurwa wyknąłem.
Wiem. Hvindan pojechał, idź do niego, idź do niego.
Dalej, nikt cię tu nie chce.
Dawid został tam.
Uuu!
O! O!
Skradamy się!
Jo pierdolę.
Co to było?
Powoli. Powoli. O kurwa! Otwórzcie mi to! Aaaa!
Zamykaj to!
<laughs> Zamykaj!
Pamiętajcie, że tlen zaraz za nami już.
Slime z drugiej.
O kurwa.
Jest.
Dwa panowie. Musimy stąd wypierdalać. Halo? Żyje tu ktoś z nas? Da- Dawid, gdzie ty jesteś?
Tak. Żyję. Spier...
Ja pierdolę.
O, wiecie co chłopaki, elo!
Nie da się.
Ala!
Ej, ja wstanie!
E, e, zostanie! Ty, Marcin, włoży ci palec w dupę.
Gdzie kucha?
Nie gadaj, że Klucha zginął pod statkiem.
<laughs>
Ja piję.
O kur... Ała! Ała! Ała!
Bierz go!
Bierzcie ten ul!
Mam, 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 mam!
Ała! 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 Umieram!
<laughs>
Pierdolone p***oły.
Wiesz?
Ała, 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 umieram!
Hvindan!
<laughs> Chwila.
Ała! W ogóle cześć, że ja padłem pod mapę?
Umarł? Zostaliśmy dwóch.
<laughs> Ty, ten idzie p latarkę, ten zaraz zginie.
Jak...
A nie, żyje!
Sta stary,
Nie.
To ja, to ja, to ja!
sta... To ja, to ja, to ja!
Latarką spierdalam.
Ty, gonią go! <laughs>
No kurwa mać!
Marcin tylko został.
No ja pi...
Ej, w ogóle...
O kur... <laughs> Jednak nie, jednak lecę do, z powrotem. No to jest jakiś żart. Nieśmieszny żart.
No i po nim. <laughs>
Aj,
No randomowo się na mnie rzuciły, to jest jakiś nieśmieszny żart.
O, turet!
O!
O!
Eee, okej.
<laughs> Potrąd.
Woła go! No nie gadaj.
Elo?
<laughs>
O, bliet!
Dari to było.
Bierzemy baterię i spierdalamy.
Ale jak?
Normalnie!
Tu jest!
Dalej szybko!
Tu jest!
Murzynek.
Ej, weźcie, czekajcie.
Po co?
Po gówno.
Ej! Ej! Szmato!
A gdzie klucha? Ej, bo on chyba umarł właśnie i rusza. Zamyka, odlutujemy.
A nie idziemy po ekspedycję ratunkową?
Nie.
A pierdolimy go, no dobra.
Nie.
Kurwy!
Klipowie to!
Nie.
Kurwy!
Ale z was cwele.
O!
Nie.
Pomocy, klucha! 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 Klucha!
Ej, co, co jest?
Klucha! Daj w to! Dzięki ci! Bij to! Bij to, wal to!
Kurwa, leżysz, leżysz, bo leżysz.
Slime jest.
<laughs> No!
Wydalaj. Dobra, nie żyję. W ogóle, w ogóle e, ja, ja tak sobie stoję i nagle słyszę kurwa. Ej, co, co jest?
Jeszcze otwier...
Ja mam. A bo, no otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Opening.
O, bateria!
O.
Bierzemy baterię i uciekamy.
Dobra. Elo. Mam baterię.
Ej, ty! Ej, kogoś rozjebało, ty! Weź ktoś ten engine. Ej, Dawida kurwa rozjebało.
Ale ja mam... Ty. Ale ja mam ten. Dobra.
Ej!
Ja.
Ej, bo coś...
A pamiętaj...
Ej, patrzcie, tu jest krew! Ej, coś pociągnęło Dawida.
Kurwa.
Kurwa.
Ej, dobra, wiecie co? Spierdamy.
Dobra.
Można kopać?
O, kurwa!
O! Zabrał! Zabr... Zabił go! A!
Aha, i wszystkich nas rozjebał.
Rozjebał nas.
Serio.
No.
Ej! Ej! Ej!
Kurwa.
Wracamy.
Siema.
Brat.
No elo. Co tam, mordo? Co tam u ciebie? Chcesz się zaprzyjaźnić? O kurwa! Dawaj, dawaj!
O! <laughs> Zamykam! O,
O,
Ul!
ul!
widzę, wi widzę.
Ul!
Zostawcie ten ul.
Dawid nie żyje. O, ho, ho, elo.
Kto pierwszy?
Ja.
<laughs> dwadzieścia dziewięć było do zebrania tu.
O, o, o.
Jesteście obrzydliwi.
Nie wyrzucaj, wykorzystaj.
Ale wy, wystarczy się nie patrzeć!
Jak się nie patrzeć?
Przejść tyłem.
Jest tam.
Potwierdzoliło.
Eee!
Ej, tu jest fire exit, fire exit.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj, to u mnie.
O, jestem, jestem!
Marcin!
O kur... Ej, jest tu ktoś? O.
Tak ja!
A Dawid? O, tam jest Ship. O!
No i chuj tam.
Co wy się kurwa boicie? Elo, kurwa, frajerze. No kurwa!
<laughs>
Ja stąd idę sobie, kurwa.
Jeszcze wejdzie mi.
O!
O kurwa!
O kurwa!
Ej, wy żyjecie?
Tak.
Idę, chodź.
Powodzenia!
Chodź.
Włączcie walkie-talkie, włączcie walkie-talkie!
Włącz radio i zgłoś się na kontakt. A, tu nic nie ma.
Co za debil!
I w dupę.
Co za debil!
Co?
Dawid się wyjebał!
Jak się wy...
Wjebał się do tej dziury na dole!
Walkie.
Włącz radio i zgłoś się na kontakt.
Co za debil!
<laughs>
Co za kurwa humor! O, tutaj jest ten.
Co?
O kurwa!
sto osiemdziesiąt cztery. Mam pieska.
Co jest kurwa? Ej, ty! A ty pier...
Co? O ku... O! Co to jest? Panowie! Ej!
Ej, ja żyję.
Żyjesz? A Marcin?
Chyba leży. Chodź, chodź, chodź. Coś wyszło z kanałów. O, tu jest ten, Dawid. Y, ten, Marcin.
Było to coś.
Dobra, chodź tędy. O kur...
Co? <gasps> To do góry jedzie.
No.
W windzie, czy, chociaż jest bezpiecznie.
Dobra, ale wykierowaliśmy. Dobra, przygotuj się do ten. Do odpalania.
Dobra.
Odpalaj! Odpalaj!
Odpaliłem! Ten, co się poświęcił dla ulu.
Ale... Ale my chwilę wykierowaliśmy.
No.
Nie.
Ej!
Ej, przykleiło się do mnie, przykleiło się do mnie!
Dajcie!
Drzwi.
Pomóżcie go, pomóżcie mu!
Rozwaliłem dwa.
Ej, panowie, bo tam ul jest, nie? Nie wiem, czy wy byście chcieli.
No właśnie mówiłem o tym ulu.
Dobra, ja biorę. Gdzie jest?
Ja pilnuję dźwigni.
Gdzie jest? O.
Ej, to weź go, jak ty się wyje... to ja go później wezmę.
Dobra.
No to bierz go.
A w którą stronę jest statek?
E, w tamtą.
Dobra. Ore, ore! Ula za dole. Ore, ore, ula za dole, ore, ore!
A!
Ej, coś tu biegnie.
Umieram!
Elo.
O kurwa.
Ja, on ginie, on ginie już. O!
Leć! Leć!
Uuu!
Co jest?
A ty co, zżarło cię?
Tak.
<laughs>
Dobra, panowie, kupujemy teraz tyle rzeczy.
I zginiemy
Tyle rzeczy
<laughs> Zginiemy w
ostatni.
kupujemy.
pierwszej. Słupek do siadania.
Kurwa, siadasz na to.
Nie wiem co to jest. Słupek do siadania.
Siadasz na to.
O kurwa!
Musimy stąd wyjść, musimy stąd wyjść.
Panowie, jestem w ślepym zaułku.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Tu, tu. Dziura, dziura, dziura.
Jestem w ślepym zaułku, a to idzie do mnie. Panowie!
Tutaj byliśmy.
Ej, co to jest?
Tam.
Uciekajcie od tego. Uciekajcie od tego.
O! To, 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 to się zmieniło w wielkie gówno.
Jest kto... Słyszy mnie ktoś? Jestem obok dziury.
E, ja cię słyszę.
Ty, silnik. Tu, a nie, to ty. <laughs> Ja myślałem, że silnik tu leży.
Klucha, żyjesz? On żyje. My idziemy dalej.
Jakbyś spadł, to bym taką polewkę.
Nie, musimy na niego poczekać przecież.
Klucha. Jesteśmy przy dziurze. Nie słyszymy tego gówna. Macie radio? Klucha ma radio?
Żyjesz, Klucha? Halo?
Chyba umieram, proszę.
Jest, jest, chodź! Klucha, klucha za głosem.
Klucha. Ej.
Klucha?
Słyszycie te?
Idę, idę po niego, idę po niego.
Mieczem tego śmiecia?
Nie idę, nie idę.
Olewamy go? Klucha.
Klucha, klucha, chodź do nas.
Postaraj się przeżyć.
Musisz do nas przejść.
Wracaj do nas.
To pewnie kampi na wejściu.
Ej.
Co on robi?
Ej. Ej! Nie!
Czy ktoś umarł?
Klucha umarł.
Jesteśmy w cip. Dawid?
Uciekaj w drugą, uciekaj w drugą.
Siema Dawid, co tam?
Ej, Marcin.
Tak?
Halo?
Halo?
Ej, ej, jak wy przeszliście na drugą stronę jak coś?
Przez dziurę przeskoczyliśmy.
Okej.
Zostałem sam.
Co tam Dawid? Jak tam?
Źle. To gówno jest tak... To gówno jest takie O P.
Bo ja, ja to wyrolowałem w jednym rogu, jak do was przybiegłem, ale w tych ciasnych korytarzach się nie dało. A Marcin ma jakiś złom?
No.
Bo on tak idzie z tą latarką.
E, dobra, jak za y, dwadzieścia sekund nie będę się odzywał, znaczy, że nie żyję.
Nie wiem.
<laughs> Ale informacja.
Tam masz gościa z mieczem, czy tam czymś tym mocnym.
O! <laughs> dwadzieścia sekund to znaczy, że nie żyje. <laughs> Witamy.
Już jest dziesiąta?
Elo. To dawaj mainem.
Hvindan, my, my od Fire'a, no.
Idziemy fire'em. Dawid, gdzie ty? Dobra. Panowie! Dawid umarł. Panowie, zgłoście się.
O! Cofnąłeś się po walkie-talkie?
Ta, poszedłem po radio Dawida. W tym największym pomieszczeniu po wyjściu jest pająk.
O, pająk, pająk, pająk!
Korytarz jest pająk. Mów, mówiłem.
Chodź, chodź, chodź tędy.
Świećcie mi. Ej, jak ja go striggeruję i ucieknę?
Nie wiem, ej ta... Nie, nie tędy.
Pajączku.
Na kucaku, tak na kucaku, powoli. Nie no, musimy przejść przez tego pająka. Weź zawieź nam tego pająka.
Próbuję go striggerować jakoś. Pajączku!
Czekaj, pójdę, pójdę zamknąć ten...
Świecę na niego. Świecę na niego.
Zamknę wejście do slajma.
Ruszył się. Idzie po mnie.
Chodź teraz, szybko!
Idzie po mnie! Panowie, on jest przy windzie, ja pojechałem do góry windą, żeby przeżyć. Jak sytuacja? Przeszliście przez, przez sieć jego? Przekradliście się? Halo, odbiór.
Kurwa! Jedź, jedź, jedź! Dobra. A ty jesteś kurwa chwila celem, miałeś go striggerować i sam spierdoliłeś.
Stary, on mi tu, on mi tu wbiegł dosłownie. Gdybym nie odjechał, to by mnie to dopadł i zabił, nie?
No właśnie miał to zrobić.
A propos, e, lepiej odsuńmy się od Marcina.
Ej, chodź tu jeden, z jedno, jedną rzecz brać.
Poczekaj, niech to walnie piorun na, najpierw.
Już kogoś walnął. Właśnie w kluchę walnął.
O! O, spadłeś też. Marcin, jeśli, jeśli nie słyszysz, zosta- zostawiam resztę rzeczy na ten. Na statku idę po resztę rzeczy. Marcin, ja idę po resztę rzeczy.
Słyszałem.
O! Ja tak nie idę, to są jakieś potwory. Zamykaj to. Odlatujemy.
No jedzenie dla
<laughs> No jedzenie.